Bierzemy się za deskę czołową. Przyrząd sobie zrobiłem, nie mamy dogiętej blachy. Także jeden nosek musimy zagiąć z jednej strony. Opa. Teraz musimy sobie wygiąć yy, pas nadrynnowy w ten sposób, że jak tu będzie, będą dwie łaty, prawda? Na dachu tu jest krokwia, no i tu wiadomo łaty. O. Tak, teraz sobie wyznaczyliśmy już finalnie, jak ma, ma być deska czołowa, prawda? Także nabiliśmy sobie taką deskę, yy, renajzę jedną. I jeszcze na co zwracamy uwagę? Zwracamy uwagę na to też, żeby yy, po prostu zjeżdżający śnieg nie zahaczył nam o renajzę.